Siemaneczko, z tej strony TheEurol, a to jest Zagrajmy w Cywilizację 5. Dlaczego ta gra mnie ostatnio wciągnęła, zaraz odpowiem, a tymczasem muszę się was usprawiedliwić. Dlaczego nie ma w ogóle nic? Ponieważ nie wiem, co się stało z moimi słuchawkami, że teraz kiedy tylko coś włączę, kiedy tylko coś sobie puszczę na tych słuchawkach, to taki, nawet na 1%, to taki mam ryk, że nie da się grać, naprawdę. Dobra. Ale już nie będę zbytnio długo gadał. Oto jest cywilizacja. Tak, typowo interesuje nas własna gra. Jaki przywódca? Myślę, że WZN Ramzes? A może Napoleon? Lub Hiawatha? Dariusz? Nie. Weźmiemy losowe. Ha. Będzie ziemia. Oczywiście zwykła. Poziom trudności wataszka. Żeby nie było... Chociaż może wódz. Nie, wataszka. Żeby nie było, że jestem takim nubem. Wszystko gra. Epoka, starożytność, trudność, wataszka. W sumie liczbę miast zmniejszę, bo nigdy nie lubię, jak jest ich dużo, bo mi zawsze blokuje. Tak. Wszystko się zgadza, hajsy się zgadzają. No. Tak trochę szybko. Jeszcze raz zaawansowane. Dominacja i naukowe. Bo tak lubię po prostu. Tylko te sposoby. Inne to nie będę sprawdzał. Także możemy przejść do gry jednoosobowej. No i gramy. Zobaczmy, jakim przywódcą i jaką cywilizacją dojdziemy do potęgi. Od 4000 roku przed naszą erą, aż do 2050, z tego co pamiętam. Dobrze. Zaczynamy! Yeah! Bez jaj. Nie chcę nim grać. Czy ja chcę Hiawatą? Czy mam zacząć od nowa? O Boże.
Wiecie? Ciężka sprawa. Gdzie jest? Dobra, wiecie co? Trudno. Jak już się wzięło, tak się wzięło. Gdzie my jesteśmy? Stworzymy Onondagę. I pomnik oczywiście. I od czego by tu zacząć? Tu jest strasznie, strasznie dużo lasu. Dlatego też lasy, że musimy wycinać. Gdzie mam pójść? Czy to nie jest Francja przypadkiem? Halo? Tak, to jest Francja? To bym musiał... Albo to są Niemcy. Albo Polska. Nie no, Wisły nie ma. Sprawdzimy to udając się tak i może tak. Cholera. To jest Europa. No, chyba ewidentnie. Chyba, że jestem idiotą. Dobra, przejdziemy się wokoło tego mojego terenu. Sprawdzimy, co my tu mamy. Hajsy się ładują. Ja w tym czasie pójdę na górkę. Tak, to jest Europa? To jest Europa, mi się wydaje, chociaż temu. Dobra, żeby nie wyszło, że jestem złym geografem, ale wydaje mi się, że to jest naprawdę... Nie no, nie ma bata, to musi być Europa. Tak, to jest... Dobra. Także fakty ustalone. Ustaliłem to w 160 lat. Jestem bardzo szybki. Jesteśmy obecnie na terenie Niemiec, mi się tak wydaje. Chociaż Polski? Czy ja wiem? Między To jest... Między Niemcami i Polską. O, dobrze. Wybrnąłem z tego, że się nie znam. Ej, to po co ja tam leżę, skoro tam nic nie ma? Znaczy nie, tu mamy... Okej, śmiesznie. Jednak coś tu było. Dobra, jestem niegłupi. Tak czy siak, nasza Onondaga, będziemy dzikusami z Europy. To ma sens. Galami, hyhy. Odkrywam sekret zaawansowanej technologii. Hodowla zwierząt. Mamy koniki i budowa pastwiska. Super. I gunwo mi to dało, za przeproszeniem. Ale jest Francja. Dobra. Nie no. Nie, to nawet chyba Polska nie jest. Onondaga się powiększyła, ale szybko. Super. I możemy już wybudować kolejne dzieło.
Cholera. Nie no, zwiadowcy. Dobra, i pójdziemy sobie wesoło tutaj. Wesoło mi to nic nie dało. Czy chcesz się fajcić? Co mi to da? Dobra, super. No, lipa z bułą. Idę sobie. Pójdziemy sobie tam, w stronę Azji. W stronę słońca je. Dobra. Będę grał, nie wiem, do 2000 roku, nie mam pojęcia. Tak, to będzie odcinek wstępny. Jeśli będziecie... To. Je, mamy bydło! Będzie fajnie. Będzie bydełko. Bam, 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 bam. Dobra, za niedługo będziemy mieli... No. Jezu, uciekło mi. Ale ze mnie idiota. Okej. Mamy ustrój. I bierzemy sobie... Wolność. Tak. Nie będę chciał... Czy będę chciał tu walczyć? Chyba nie. Dobra. Tak czy jak... A ci wojownicy Mohawków kogo zastępują? Dobra, wiecie co? Tymi udam się na południe Azji, a tymi będę badał północ. To będzie jakiś plan. I chciałbym robotników. No bo właściwie nie mam tu żadnej styczności z wodą, więc żaden teren mi nie ubywa, tak to ujmę. Pójdziemy bardziej na północ. O, tak. A tymi wejdę tutaj na to wzgórze, żeby więcej. Uuu, złoto! Uhu, kamienie szlachetne, jak słodko! A daleko coś. Dobra. Liczę na wasze komentarze, że będą fajne i pozytywne i mamy Edynburg. I dali mi hajs. Jestem szczęśliwy. Dobra. Tak się jak mamy tutaj rzekę. To jest Dunaj. Aha, dobra. To ludzie, no to wystarczy wiedzieć, skąd wypływa Dunaj i od razu się wie, gdzie się jest. No to widzicie. No. A gdzie wypływa Dunaj, to już zostawię wam. Niech się... <clears throat> Będzie wojna. Aleksander jest głupi. Wszyscy go lubią. Serio, Aleksander jest taki, że on się ze wszystkimi nawala. To będzie śmiesznie. Potem, w późniejszej części gry.
<coughs> O Jezu, przepraszam was za kaszel. A to miły człowiek. Ale z niego tępy chu. Dobra, nieważne. Plantacja. Oczywiście tyle tu będzie. Nie, to kalendarz. Tak, ale tak. Pewnie. Coś tam były wiadomości. Chyba że Onondaga mi się. Onondaga. Dobra, dobrze to czytam. I obywatelstwo. Tak jest. Mamy robotników. Fuck you. Dobra, budujcie sobie tutaj blisko miasta byle. Żeby im jakby co przypierdzielić. Dobra, idziemy tędy. Tu jest Morze Kaspijskie, chyba. Jestem głupi. O nie! Gdzie jest Krym? Dobra, ty mi tędy. Wesoło. Tutaj mi już robię łąkę rzekę. <laughs> Okej. Kurde, czy ci następni robotnicy to będzie coś, co mi się przyda, najwyżej potem ich sprzedam. Uhuhu, mamy tutaj Azteków chyba. To sami dzikusi są w tej Europie. Grecja, Azteki i nie no, my jesteśmy bardzo cywilizowani. Milordzie. Dobra, już mam, no, także widać. Stać, ktoś mnie stawać przed moim czcigodnym obliczem. Una China Azteca Ferravos Lafa Tapa. No. Z Aztekami zawsze miałem taką samą bajkę. Krótko i zwięźle. Najpierw Indo, Azteka, przyjaźń, w ogóle fajnie. Potem, o, wojna, bo tak Azteki chciały i bo tak chciały Biedronki i w ogóle. No. Tutaj mamy rzekę Azteków. Nazywa się Rzeka Azteków i sobie w niej mieszkają. Ha, wybrnąłem z tego, że jestem słabym w geografii. Hyhy. <clears throat> Serio. Dobra, obejdziemy Azteki. Ło, duże te Azteki. Kto jest lepszy? Ha, ha, ha! Drżujcie przed Hiawatą. Co, już zbudowaliście? Ale dobre. Dobre robotniki. Dobry robotnik zawsze skarb. <laughs> Dobry Mudzin. Okej. Idziemy sobie. Kalendarz będzie za 4 tury, to się zbuduje za 3 tury. No. To smitaśnie. Tak patrzę, 3000. Nie no, mogę jeszcze pograć. Sobie spokojnie. Odcinki będą fajne. Dobra. Odkryliśmy już całkiem sporo Azji. Tak widzę. <laughs> Jaki Aztek! <laughs> Jaki biedny gość! Nie no, on jest biedny. Takie smutne to jest. Kiedyś też tak miałem. Jak grałem na normalnym. Okej. Jedziemy sobie. Mamy tutaj dużo Azji. A ten Aztek się nieźle w Azji rozrósł strasznie. Czekaj, nie, nie to. A sobie sprawdzę, który jest w lądzie. Nie jest Aztek najlepszy. O Boże, jestem prawie najgorszy. Oczywiście Aleksander musi być w żołnierzach najlepszy, bo tak. A widzę. Widzę, że będzie tu bardzo... Gdzie się ten Aleksander schował? No ja pierdzielę. On jakiś ninja po prostu. To jest pan haha, nie ma mnie. Ej, serio, gdzie on polazł? Jaki ninja? On wcale nie mógł krótkiego czasu przejść, no to jest niemożliwe. Dobra. Tymi wojownikami się za bardzo w północ zapędziłem, mogłem iść teraz aż do Indii. O kurna! Fajtuj się! Dawaj! Barbarzyńcowi w łeb! Boże, jak ktoś się drze za oknem. Dobra. No. Ciekawe. No, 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 Aztek. This barbarzyńca is my and hajs też jest mój. Biedny Aztek. Polecają mi osadników. Nie. Spichlerz. A tymi miłymi panami sobie zaczniemy budować plantację. Bo tak. Dobra. Tutaj możemy sobie wynaleźć nowe rzeczy. Łucznictwo. Niech będzie, żeby się jakoś bronić przed tymi... Wow! Ho, ho! Ciekawe kto to. Szlamalech, Waraderiusz. Już nawet pamiętam, co on mówi.
Jaki hajsownik! Pieprzony. Jezus Maria. Dobra. Moi drodzy, to już było chyba prawie na tyle. Jeszcze tutaj następną turę sobie walniemy. Tymi sobie przejdziemy tam. Daj następną turę. Tak, tak, Persja, Persja, Grecja. Także, moi drodzy, krótkie podsumowanie. Wylosowało nam tych Irokezów zupełnie ni z dupy, ni z kupy. No, już nawet Grecja by mi się bardziej podobała. Ale okej, myślę, że jakoś przetrwamy. Mamy tutaj najwięcej punkcików, także myślę, że nie jest źle. No, także w następnym odcinku myślę, że już zadomowimy się w Europie, stworzymy następne miasta i będziemy się wesoło rozwijać. Potem może pofajtujemy się z Aleksandrem, jak go znajdę. Cholera jasna. Może gdzieś tam. Nie, ja go tu... Ty, a jak on tu się w Szwecji skitrał? To możliwe. Dobra, nieważne. Także ja sobie wesoło zapisuję grę. I to było na tyle. Do zobaczenia i cześć!